Cześć, z tej strony Pivolt kropka p l. Yy, witam was w moim następnym odcinku z serii Zagrajmy w Minecraft jeden siedem cztery. Yy, robiłem trochę za, poza odcinkiem i tyle wam powiem. Jestem za tym yy, lasem brzozowym i wypłynąłem na morze. I zobaczymy, co nas dalej czeka. Zapomniałem o tamtej, o tamtym cave'ie, ale wybaczycie mi chyba. Hmm, to płyniemy.
Mała wysepka.
O, już widzę. O, las. O takie coś mi chodziło. Tu może sobie zamieszkamy. Przepraszam, bo trochę za głośno jest. On. Jeszcze. O. Tu. Dobrze. Jakieś lagi mam i tak niedaleko wysadza z tej łódki. Gdzie ona jest? Ło. Co ma być? Dobrze, i teraz weźmiemy tą łódkę. O kurde, jakie lagi. Szybko weź weźmiemy tą łódkę. Przepraszam, jeśli widzicie, że się rozwaliła.
Piąt.
A, zostawię je. Zostawię ją, bo, bo ja mam lagi.
Wszyscy dostali piątkę, ale nie wiedziałem, że... Myślałem, że taka całość. No i to nie był pies, tylko czytanka.
Mm, zbierzemy tu drzewo, przepraszam. Mm. Teraz tak, to drzewo zbierzemy. Tak chyba ze stak we weźmiemy. I spróbujemy zrobić jakiś domek w górze lub nie wiem. Tu jest ładny teren, ładny teren na domek. Taki piękny las. Hmm. Że tak zbierzemy tego.
A i tak zawsze
Dwa. Jeden.
No.
Tu weźmiemy jeszcze. Zbierzemy. O. Nie wiem, jeszcze chwilkę. Jeszcze troszkę. O. I myślę, że zrobimy ten nasz domek. O, jeszcze chwilę. Jeszcze, nie wiem. Nie chce mi się liczyć. O, tu. Spróbujemy tak tego drzewa zebrać i, i już.
Przepraszam, jeśli coś słyszycie, bo ja nagrywam w pokoju, gdzie mój brat akurat jest. Tańczy. Bez muzyki. Hmm. Idealnie. Szukamy teraz jakiegoś tu miejsca na domek, to sobie tu zamieszkamy. O, na przykład tam. Te lasy ciemnego dębu. Chyba że to ciemny dąb. Nie wiem. Zaraz się przekonamy. Tak, to po prostu ciemny dąb urósł. Yy, więc może tam przy nim zamieszkamy. O, wcale już mi niepotrzebne. To pewnie sobie tam zamieszkamy. Będzie dużo te, ładne tereny, las. Potem będziemy jakieś cave'y zwiedzać i takie rzeczy. O, myślałem, że będzie tu ładniej. Gdzie to jest? Ja nie mogę. Oj. Ładne. A? Dodsadzimy się. O kurwa. Nie przeklinam. Dobrze i... O, tu jest ten dąb, czy dąb? Dąby. O, a tu jest ten akurat już las ciemnego dębu. On mi się bardziej, bardzo podoba. Bo, o, akurat mamy cave'a. Yy, akurat takie ładne to te lasy nie są. Rozwalimy ten grzyb ogromny. Sz- tylko szkoda, że to...
Nie wiem, tak mam.
Tylko szkoda, że to nie można zbierać tych, to byśmy sobie sami zrobili taki grzybek, gdzie chcemy. Tylko że grzyby... Y... Ło! Jeszcze szkielet. Kurde. Obku. Spa... Spawner pająków. O kurwa. O kurde.
Ej, idź do niego. Co, weźmiemy go po...
Niech się nam życie zregeneruje. Nie. Dobrze, to jest spawner szkielet. Pająku! Lepiej go rozw... Uciekam. O.
O, weźmiemy. To tu kiedy, kiedy indziej wrócimy. No tutaj kiedy indziej wrócimy. Tak jak mówiłem. O, we. Ło! Te pająki mnie wkurzają. Normalnie. Dzień jest. Czemu mnie atakują? Dobra, to zakryć. Żeby się nie wydostał. Stąd jeszcze grzyb rozwalimy. Hmm, może sobie zrobimy tu domek. O, tutaj. Jak grałem na serwerze, to był właśnie taki las, tylko że e, jak to nazwać, no, e, nie było tych grzybów, bo tam wiecie, jak się gra na serwerach, to inni gracze wszystko biorą. Nie, ja w takich okolicach nie chcę mieszkać. Nie chcę mieszkać. O. Pójdę troszkę dalej. O. Ładna okolica, tylko że znowu ten grzyb jest. Kurde, w tych okolicach to ja nie chcę mieszkać. <laughs> Więc zamieszkamy w tamtym lesie, to tu będzie taka nasza mała kopalnia tych drzew. Y, tych, no, drzew. Dobrze mówię. Drzew naszych. O. O, ładna góra tam była, ale co tam? Brzozowe lasy, a tu tyle lasów jest ładnych. Hmm, ten las, tu jest ładna góra. Tylko w niej nie zamieszkamy oczywiście, bo chcemy inne tereny. Ale tu myślę, że tu zamieszkamy. Hmm, taki górzysty, taki jak to się nazywa? No, górzysty teren. O, tu mamy skałę. Tu mamy ładne miejsce. Więc spróbujemy sobie tu zrobić domek. O, tu zrobimy od razu skrzynię. O. Crafting table. Skrzynię. Jedną na razie. Tak, jedną. I te nasze rzeczy niepotrzebne weźmiemy sobie tutaj. I to nam będzie potrzebne do domu. Też. To nie, to nie. O, i tyle. Myślę, że tyle nam się tylko przyda. O.
Później tą skrzynkę oczywiście przeniesiemy. O, tu zrobimy tak ładnie, żeby było. Tak. Tutaj kopiemy może jeszcze o jeden ten żwir. Potem tu będę kopać, żeby było ładne, ale na razie ładnie, ale na razie zostawię. To z szesnaście tego to się zrobi stack, to jeszcze jeden stack. Spróbujemy zrobić. O, tak i tak. Tu sobie ładnie tak zagrodzimy. Tak. Tu tak samo oczywiście, bo ja tu jestem symetryczny zawsze. O. I o. Tak. Teraz yy, weźmiemy tu jeszcze jedna taka warstwa, tu. Tu będą nasze drzwi. A tu już możemy zrobić sobie tak i tak. Czy, o, właśnie na, na nasze pochodnie węgiel. O, tyle. Myślę, że wystarczy na kilka pochodni. Czyli na e, jeden, dwa się przydadzą tylko na, żeby to wykorzystać w miarę ten węgiel. O, tyle. Tu oświetlimy. Szybko zrobimy tak. Jeszcze na chwilkę, tak szybciutko yy, weźmiemy, zrobimy drzwi. Dwa, dwie pary. O, szybko, szybko. Yy, tu, tu będą drzwi. O, właśnie tak. Myślę, że wyjdziemy. Oczywiście wełnę zostawiłem tu, bo to ja. I zrobimy szybko nasz łóżko, łóżko i się prześpimy.
Tak, yy, prześpimy się. Mm. O kurde. Ech, źle zrobiłem. Tak. Zjemy. O. Akurat nie ma za dużo mobów, więc nic się nie stało. Tutaj już o tak zrobimy i tu już będzie o jedno wyżej. Jak już tu jest, tak. To też musi być tak, bo ja jestem taki o, może też musi być tak. O. Bo ja jestem symetryczny. Hm. Ze mnie symetryczny gość jest. Wykopiemy ten korytarz taki malutki. O, tu postawimy tak, żeby było ładnie. Hmm, tu też postawimy. Tak. A tu już nasze deski. O. To już jest to niepotrzebne. To brzydko wygląda. O. I wchodzimy do nasz korytarz, to będzie nasz ganek. Nie wiem, tu może zrobimy jakiś stolik, czy co? Coś takiego. Może jakiś garaż. Nie wiem, stolik. O, tu na przykład te stoły rzemieślnicze będą. Weźmiemy. Jeszcze jeden. Tu położymy tak. O. Wchodzimy w nasz ganek. Dalej tu będzie nasz korytarz malutki, w którym będą pokoje. Będą. O, na razie myślę, że się ładnie urządziliśmy. Tu jeden pom- weźmiemy na dół, żeby było ładniej. O. Na razie może tak. Ładne tereniki tu mamy. O. O, ma, ma, ładną mamy rzeczkę wokoło. Mm. No. No, to myślę, że to. Myślę, że to by było na tyle. Więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego odcinka. Cześć!